Uwaga! Wszystkie informacje zawarte na tym kanale zostały udostępnione w celu zwiększenia wiedzy na temat zdrowia i jakości życia. Nigdy nie stosuj prezentowanych tutaj koncepcji bez wcześniejszej konsultacji z lekarzem. Lekarze zalecają, abyś nie spożywał 12 produktów powodujących raka. Szósty. Jestem pewien, że go spożywasz. Posłuchaj mnie. Jeśli nikt nie ma odwagi ci powiedzieć, ja to zrobię za nich. Rak jest obecnie jedną z najbardziej przerażających chorób dotykającą dużą część światowej populacji. Różne pokarmy powodujące tę chorobę są spożywane przez nas przez cały dzień. Sprawdź teraz 12 produktów powodujących raka. Numer 1. Biała mąka. Mąka nie staje się biała natychmiast. Konieczne jest użycie gazu chlorowego, aby przyspieszyć proces. Ten produkt jest wysoce niebezpieczny i wdychany w nadmiarze może być śmiertelny. Numer 2. Przetworzone mięso pyszne, ale te przetworzone mięsa zawierają chemikalia i konserwanty, takie jak azotan sodu, aby miały lepszy wygląd i dłużej pozostawały świeże. 3. Alkohol. Główne typy raka wśród uzależnionych od alkoholu to rak jamy ustnej, przełyku, wątroby, okrężnicy, odbytnicy i wśród kobiet guzy piersi. 4. Napoje gazowane. Ten napój powoduje raka. Ponadto osoby spożywające go codziennie mają również większe ryzyko udaru mózgu. 5. Żywność dietetyczna. Istnieje wiele badań pokazujących, że aspartam jest wielkim winowajcą, powodującym choroby takie jak rak, wady wrodzone i problemy sercowe. 6. Czerwone mięso. Wśród konsumentów czerwonego mięsa najczęstsze są raki okrężnicy, piersi i prostaty. Preferuj białe mięsa, warzywa i owoce. 7. Popcorn z mikrofalówki. Ten produkt zawiera wiele konserwantów, takich jak propylogalat, który powoduje raka żołądka i problemy skórne. 8. Tosty. Kiedy jedzenie jest podgrzewane do wysokich temperatur, tworzy się związek zwany akrylamidem, odpowiedzialny za pojawienie się guzów u ludzi. 9. Chipsy ziemniaczane. Zawierają sztuczne aromaty, konserwanty, barwniki i wiele innych substancji chemicznych w dużych ilościach. 10. Sztuczne słodziki. Słodziki zwykle szkodzą i powodują różne rodzaje chorób, takie jak zaćma i problemy żołądkowo-jelitowe. 11. Rafinowany cukier. To ulubiony rodzaj pożywienia komórek rakowych, które żywią się i rosną dzięki cukrowi, który wprowadzasz do organizmu. 12. Sztuczne przyprawy. Oprócz raka powodują bóle głowy, nudności, a nawet uszkodzenia neurologiczne.
Spodobało Ci się dowiedzieć się o tym? Napisz mi poniżej i podziel się tym z przyjaciółmi, rodziną i wszystkimi, którzy potrzebują tych informacji. Duże buziaki i do zobaczenia w następnym filmie.